Spróbujmy zlepić dupsko dwoma mieczami. O, nice. I co ty miałeś? Amulet Gaurla. I to jest właśnie, ludziska, ten quest, o którym wam chciałem powiedzieć. Nakaz zapieczętowania. Złoto i dobra. Co to jest ten nakaz zapieczętowania? <laughs> Księgi... Księgi. Nakaz zapieczętowania, a nie zakaz. Okej, i się zrobił kolejny quest.
Nie tylko ja to widzę, prawda?
No.
Doprawdy to zupełnie niezwykłe.
No popatrz. Co tu jest do splądrowania na początek? Później będziemy myśleć, o co chodzi. Na razie jest jakieś fanty. Słaba wersja mrozu. W sumie, czy wziąć na razie nie biorę. Czaszka trola. Lol? Urna bierzemy. Co jest w środku? Gdzie ty jesteś? Chcesz zacząć pogadać?
To po prostu fascynujące.
No co to jest?
Nie mam pojęcia. To niesamowite. Absolutnie niesamowite. Arcymag musi się natychmiast o tym dowiedzieć.
Kabel.
Musi zobaczyć to na własne oczy. Nie zostawię tego bez żadnej opieki. Czy możesz wrócić do Akademii i powiedzieć Savosowi Arenowi o tym odkryciu? Proszę, śpiesz się.
To jest chyba ten arcymak. Yy, jest jakiś skrót, nie chcę mi się całej drogi lecieć. Hmm, ciekawa ta kulka. Nie mówcie, że mam całą drogę z powrotem pokonać. Lol. Taki kawał. No zobaczmy chociaż na mapę. Oj, tak. Ej, ale chwila. Za kulką jest przejście. Nawet się nie spodziewam i skubana konsola.
Gdzie ty jesteś? Tutaj, dobra.
To po prostu fascynujące.
Tak, tak, powtarzasz się. A i mamy słówko mocy. Fajnie. Tylko szkoda, że jeszcze nie mam żadnego smoka. Jakie słowo poznamy? Lód, lodowa postać. No okej. Tylko szkoda, że smoki się jeszcze nie respią. Nie wykonałem questa. Wy, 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 no, mówcie szybko. Mm. No, cholerkę, zapomniałem. W białej grani. Tego z tym zabiciem pierwszego smoka naszego ubitego. Ja się jeszcze chyba chwilę z tym wstrzymam, chociaż wam obiecałem, że będzie jakiś ruszony lekko wątek główny. Już chciałem sobie trochę wyrespić postać.
Jesteśmy tu, żeby dać ci nauczkę.
Kto, ty?
Należy do mnie.
Najemny zbir. Będzie kolejny quest. Z tego co się orientuję. Stalowy wielki miecz. No, po co ja tu brałem? Teraz biegać nie mogę. Dobra, bierzemy ten kontrakt, broń. To ci oddam i to ci też oddam. Przeczytajmy sobie ten kontrakt i sprzedamy resztę zabić. Księgi. Ciekawe, że wyjdzie moją prośbę nauczyć... Co? Nauczyć złodzieja imieniem Mara, co to znaczy... Anise. Dobra, kim jest Anise? A! Dobra, już wiem. Już wiem, kim jest Anise. Okej, zbadano. Nie chcę tego bieżącego obszaru. Mapa świata, gdzie jest? Na, pod L. Chodzi o Anisę, teraz kapowałem. O tą tutaj babkę. Domek Anise. Tam się udamy. Najpierw udam się jeszcze do...
Zimowej Twierdzy. Tak, chcę się tam przenieść. I spróbuję się czegoś nauczyć. Podszkolić sobie troszeczkę magię zniszczenia. Wydam trochę moją kasę. Najpierw
Mawiają, że wiedza jest wynagrodzeniem.
udamy się do kwater. I tak wiem, ludziska, kto tutaj nas uczy magii zniszczenia. To jest... O, gdzie ona jest? Nie mogę babki znaleźć. O co kaman? A skąd wiem? Wiem od... z filmików Ragnaroka. No, nikogo nie ma? O co kaman? Dobra. Lecimy na dół. Myślę...
Przywracanie to pełnoprawna szkoła magii. Nie daj sobie wmówić, że tak nie jest.
Tak, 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 tak.
Iluzja jest niewątpliwie najbardziej niedocenioną szkołą magii.
Proszę, nie zawracaj głowy arcymagowi, jeśli nie jest to absolutnie konieczne.
No dobra, idziemy do Arcymaga.
Mam wiele ważnych rzeczy.
Gdzie jest Savos Aren?
Naprawdę uważasz, że musimy rozmawiać?
Nie, skądże? A, tu jesteś tym kolesiem.
Jestem zawiedziony tym, jak niewiele.
Okej, ja musiałem znaleźć tą babkę od yy, magii zniszczenia.
Gdybym tylko zdołał się uwolnić od przyziemnych spraw, jakich jest to życie.
Spieprzajcie. Gdzie jest arcymag? Przynoszę z... Przychodzę z donosem.
To, to żaden sekret, że reputacja Akademii w Skyrim jest mm, splamiona.
W sumie ja nie donoszę, ja informuję. Dobra, muszę z tobą porozmawiać o Saarthal.
Proszę tylko nie mów mi, że kolejny uczeń spłonął.
<laughs>
I tak mam już dosyć na głowie. A, tak. Rozumiem, że Tolfdir ma dla mnie nieco bardziej szczegółowe wyjaśnienia. Dziękuję za zwrócenie na to mojej uwagi. Twoją małą grupką na ogół opiekuje się Tolfdir, prawda? Jako że obecnie najwyraźniej jest czymś zajęty, a ja będę musiał zobaczyć to odkrycie na własne oczy, myślę, że musisz zacząć zgłębiać ten temat.
Tak.
Porozmawiaj z Uragiem w Arkaneum. Sprawdź, czy wie coś o czymkolwiek, co pasowałoby do twojego odkrycia. No, dobra robota.
Okej. O, super.
Następnym razem, gdy będziesz zwiedzać norskie ruiny, może ci się to przydać.
Kostur magicznego światła. Masz zbyt dużo przeciwników. Biec.
Do następnego razu.
Okej, mam jakieś składniki, co mogę zjeść, cokolwiek, jakieś miksturkę sobie łyknąć. Dobra, zjemy, zjemy to. Mam nadzieję, że nic mi nie będzie. Mikstury. Już taką cięższą. I niepotrzebną mi. Dobra, kondycja. Odporność na ogień udało mi się stworzyć trzy miksturki, no super. Premia do kondycji. Okej. Miałem mi zwiększać premię do kondycji, a nie zmniejszać. Księgi, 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 mikstury. Śnieżny jad. Zguba lodowego upiora. No szkoda mi tu coś wywalać, cokolwiek. No dobra, wywalimy to. Ja już później to jakoś upchnę. Muszę dojść do Arkaneum, tak? No luz. Tu było chyba Arkaneum, tak? Mhm. Gdzie się wszyscy podzieli? Chwila. Zasek księgę, dobra. Tak, tak, tutaj miałem się udać. Ej, koleś, chcę sobie pogadać.
Jesteś w Arkaneum, którym zarządzam ja. To tak, jakbym miał własny wymiar w otchłani.
No, spoko.
Spróbuj zakłócić spokój w moim Arkaneum, a każę Atronachom rozerwać cię na strzępy.
Dobra, dobra, wyluzuj tylko.
Potrzebujesz pomocy?
Tak potrzebuję.
Wiem, czego chcesz. Tutaj wieści szybko się rozchodzą. Udało ci się odkryć jakąś wielką tajemnicę, co?
No, co ty nie powiesz?
Nie musisz nawet pytać. Nie, nie mam niczego dla ciebie. Przynajmniej na razie. Powiedziałem, że już nie. Ortorn ukradł kilka ksiąg, gdy uciekł do twierdzy Zabójczego Blasku, żeby przyłączyć się do przywoływaczy. Coś w rodzaju propozycji zawarcia pokoju. Wydaje mi się, że w tych tomach mogły znajdować się ważne informacje. Jeśli chcesz je mieć, musisz porozmawiać z Ortornem.
Smacznego.
Nie na tyle, by się tym zajmować. Arcymag Aren pozwala, by to wszystko samo mogło się uporządkować. Ale zdaje się, że porządkowanie przypadnie tobie.
Aha.
Powodzenia.
No kim jest Orthon?
Był uczniem tej akademii. Niezbyt utalentowanym, ale zadawał się z grupą magów, którzy go polubili. Kiedy oni odeszli, uciekł za nimi. Ukradł zapasy i księgi akademii, pewnie po to, żeby im się przypochlebić.
No, pewnie tak. Hmm, dlaczego ci magowie są w twierdzy zabójczego blasku?
Nazwijmy to rozbieżnością opinii z akademii.
Aha, no spoko.
Interesowały ich badania wykraczające poza granice wyznaczone przez Akademię. Dlatego przekonano ich, żeby odeszli.
Aha, dobra. To masz coś sprzedawać?
Posortowane księgi, zwoje. Na pewno znajdziesz coś użytecznego.
Powiem, że to są jeszcze księgi z swoich zbiorów, tak? Jakie to masz księgi? Nic ciekawego. Mogę coś ci sprzedać? Nie, nic ci nie mogę sprzedać.
Mhm.
Cześć, koleś. O lol. Teraz ten coś będzie chciał na pewno.
Ej, ty! Mam kilka pytań.
Tak myślałem.
Znasz trochę Saarthal, prawda? Doszły mnie słuchy, że coś tam znaleziono.
Poważnie? Tak, arcymag został poinformowany.
Doskonale o tym wiem. Tolfdir wciąż przebywa w Saarthal, prawda? Oczekuję, że gdy powróci, zda mi pełny raport.
Jasne, kim ty jesteś? Skąd on to wiesz, do czego cię to obchodzi?
W Saarthal odkryto coś na tyle istotnego, że Tolfdir wysłał nowego członka Akademii, samotnie, by ten dostarczył wieści.
No.
To brzmi zupełnie jak coś, co powinno interesować wszystkich. Mnie w szczególności.
Jasne.
Dziękuję ci za pomoc. Możesz już iść.
Spierdalaj. Gdzie poszła ta elfka? Bo ona chyba potrafi magię chyba.
To kłamstwa. Od początku do końca. Nieważne, co ci powiedziała, ale to nieprawda.
Kto? O kim mówisz?
O Faraldzie. Nie zachowuj się, jakby ci nic nie mówiła. Znam ją. Wiem, co planuje.
Hmm?
Co mi w niej nie pasuje? To ona ma coś do mnie.
Uuu.
Czuję się przeze mnie zagrożona.
Babskie zatargi.
Moimi czarodziejskimi umiejętnościami, moją elegancją, posturą i moim olśniewającym wyglądem.
Luz.
Ale nie uda jej się zyskać nade mną przewagi.
E.
<laughs> Nie dam się, o nie.
Troszkę ci co do tego wyglądu brakuje.
Właśnie do tego zmierza. Chce podkopać moją pewność siebie, żebym zaczęła w siebie wątpić. Na mnie to nie zadziała, zapewniam.
No luz.
Co wiesz o Ancano?
Nie ufaj mu. Coś na pewno knuje.
Dzięki za informację.
Większość tu coś knuje, ale w tym przypadku chodzi o coś grubszego.
Hmm.
Jeszcze nie wiem, o co chodzi, ale na pewno to rozgryzę. Jest jednak dość przystojny, nie?
A idź w pyry!
W porządku.
Co, nie wiadomo jaki homo jestem, że muszę ocenić jeszcze facetów? Mroczne elfy. Czy jakieś tam elfy? Hmm. Hmm. Dobra, to nic ciekawego. Nie ma. Gdzie jest ta elfka? O, właśnie o tą elfkę mi chodziło.
Wydaje mi się, że Mirabelle dobrze się spisuje.
Ty mnie potrafisz
Mogę cię uczyć, ale nie odpowiadam za to, jak wykorzystasz tę wiedzę.
podszkolić w magii zniszczenia. Okej, to było full na obecnym poziomie. No szkoda, że trochę mi, mi brakuje.
Mhm.
Dobra, wrócę do ciebie później. I teraz tak, jakie ja mam teraz questy chcę zobaczyć. Tu musiał się udać. Tam jest twierdza zabójczego blasku. To w sumie bym miał to po drodze wszystko, ale tym razem skorzystam sobie z szybkiej podróży. Najpierw skoczymy tutaj do Rzecznej Puszczy, sprzedać co nieco. Potem do domku Anise wyrównać rachunki i skoczymy wykonać zadanie daedrycznych. Mam taką nadzieję, że będzie to akurat na moim obecnym poziomie. Jak, jak tam ta eksploracja terenu, która mi się za bardzo nie udała. Okej, dobra, jest ciemno jak nie powiem gdzie. Więc tak. Poczekamy sobie powiedzmy do szóstej. To znaczy sześć godzin. Najwyżej to anuluję. Szósta, siódma, ósma, no dziewiąta powinni być wszyscy. To powinno być na swoim miejscu. Chciałbym coś ci opchnąć.
Czegokolwiek zapragniesz. Najsmira. Najlepszą broń i pancerze.
Luzik. Teraz tak, z broni co bym ci chciał sprzedać. Strzały nie, żelazny sztylet porządny ci sprzedam. Który ci zrobiłem. Futrzaną zbroję, drewnianą zbroję, skórzany hełm.
Okej. I różne... Przekładnię dwemerską. Ciężar dwa. Dobra, sprzedam ci, bo to, to dosyć ciężkie. To niepotrzebnie brałem, bo to jest klamot. Ruda żelaza. Dobra, to sobie przekujemy. To może się przydać. Skóry. Szapkę korundu zostawię. Szapkę srebra też sobie zostawię. Szapkę stali, żelaza, wilcza skóra, wytrychy. Skóra lodowego wilka, okej.
Do następnego razu.
Okay. <laughs> Żelazny miecz, sztylet. Tak, chcę stworzyć ten przedmiot. Chcę stworzyć też ten przedmiot. Nabijemy sobie kowalstwo. No, prawie byłby level. Nie, nie, nie. Ale za to mogę stworzyć przedmioty. Pierścień z granatem. Z rubinem, dobra, zrobimy pierścień z rubinem, najwyżej go sprzedamy. Nic więcej nie mogę zrobić, tak? Okej, no oszczymy sobie te sztylety. A, sztabka żelaza wymaga. Dobra.
Szukasz nowego ostrza?
Dobra, sprzedajmy mu
Najlepszą broń i pancerze.
te rzeczy. Róż... Nie, różne. To chciałem broń ci sprzedać. A sztylety. No nie wiem, dobra, skórę wilka też ci sprzedam. Szapkę stali zostawię. Szapkę korundu też sobie zostawię. No, skórę wilka, kota szablozębnego, ruda żelaza. Jak przerobić rudę żelaza w...
Mhm.
W, w, w... Sztabkę stali, weźcie mi powiedzcie, bo nie wiem.
Chcesz ze mną rozmawiać? Po tym wszystkim?
Oj, no przesadzasz, powiedziałem kobiecie prawdę, nie lubię jak się kobiety okłamuje, a ty mi fochy stroisz.
Nareszcie szpon jest tam, gdzie powinien być.
Dziękuję za zaj...
To dla nas bardzo ważne.
A, trochę tego, trochę tamtego.
Dziękuję.
Tak, tak. Co ci sprzedać? Broń coś innego kupisz ode mnie? Nie, strój. Amulet ci sprzedam, ten sobie zostawię. To ci mogę sprzedać, kaptur nowicjusza też, oratoryka wzrasta, mam już poziom. Kradzież książkowa jest lepsza, dobra, to sobie zostawię, ametyst sprzedamy, ten też pierścień też sobie sprzedamy, nawet mam dwa. No ten silnik z rubinem sprzedamy. Albo nie, nie sprzedamy. To jest to wszystko, co można do mnie kupić, tak? Szkoda. Dobra. Skoro jak mam awans, Oczywiście w magię. dwieście pięćdziesiąt magii powinno mi wystarczyć w zupełności. Albo trzysta pięćdziesiąt, tak sobie chcę wy... A, trzysta pięćdziesiąt powinno starczyć magii. Mam fajne akurat ładne bonusy. A, mam przecież punkt jeszcze umiejętności do rozdania. Fala uderzeniowa, czterdziesty poziom. To jest jeszcze na sześćdziesiątym, to jest na czterdziestym. Czeladnik na pięćdziesiątym, okej. Może być. A, ten punkt mi... Zawróciłem sobie głowę magią. Gdzie jest ta broń jednoręczna? A, czterdziesty poziom, tak? Tu trzydziesty, no okej. Dobra, z jednej broni raczej korzystać nie będę, tylko z podwójnej, żeby siekać. Przywracanie. Może przywracanie, obrącz. Tak, w sumie weźmiemy sobie ten, tą umiejętność. Ona się może przydać teraz. Teraz tak. Magia... Chwileczkę, poczekajcie chwilę. Jakie mam zadania jeszcze? Cisza przed burzą. Okej, to sobie muszę zaznaczyć. Różne. Aha, dobra, tu muszę odebrać nagrodę. Okej, dobra. Lecimy najpierw teraz do Anise. Tam chyba mam najłatwiejszą drogę do wykonania zadań dedrycznych.
Miło mieć gościa.
Hmm. Ty mnie chciałaś zabić. Mam kontrakt, ale nie wiem, co z tobą zrobić. W sumie zapłacisz mi to swoją śmiercią, babo.
Nie.
Dobra, weźmiemy to. I teraz tak, ludziska, pokażę wam, o co tutaj chodziło z tym. A, wytrych się od razu na jeden strzał złamał. O co chodziło z tym miejscem? Się w domku Anisem mamy kilka przedmiotów. To jest jakaś kartka. List Anise. Eee, miałem wahać, przecież czuję, że... Że musi tylko skorzystać.
Okej. Teraz do was pytanie, gdzie mogę znaleźć Helgi? Tak z ciekawości chciałem zobaczyć, o co chodzi. I tutaj mamy stół alchemiczny i magiczny katalizator. Okej, to by było na tyle. Spadamy do Skyrim. I teraz tak, quest, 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 quest. Tam się musimy udać. Super, jest nawet jakaś jaskinia do zbadania, ale nie, nie wchodzę tam po ostatnim odcinku.